Cześć! Dzisiaj zabieramy Was na osiedle Mokre. Mamy przyjemność zaprezentować tutaj lokal znajdujący się na trzecim piętrze. Składa się z trzech pokoi i ma powierzchnię ponad czterdziestu ośmiu metrów kwadratowych.
Głównym jego atutem jest sam układ pomieszczeń. Mamy tutaj trzy rozkładowe pokoje oraz osobną kuchnię.
Większa z sypialni ma około dziesięć metrów kwadratowych i wschodnią ekspozycję. Natomiast mniejsza z nich ma powierzchnię około osiem i pół metra i ekspozycję zachodnią.
Największy z pokoi ma piętnaście metrów kwadratowych oraz wyjście na balkon, z którego mamy widok na wnętrze osiedla.
Najświeższym elementem mieszkania jest kuchnia. Zabudowa kuchenna została wykonana kilka lat temu wraz z wszystkimi detalami, które Państwo tutaj widzą.
Łazienka, podobnie jak kuchnia, przeszła remont kilka lat temu.
Podsumowując, mamy tutaj trzy rozkładowe pokoje, świetną lokalizację, bliskość komunikacji infrastruktury miejskiej, a ponadto jest to mieszkanie, które jest gotowe do wprowadzenia od zaraz. Jeżeli interesuje Państwa taka oferta, pamiętajcie, Better Call Filip.